I o oficjalne poświęcenie właśnie tego pięknego budynku, wozu strażackiego i tego placu zabaw bardzo proszę księdza proboszcza, tutaj księdza proboszcza z Jodłówek Wałek, z parafii Opatrzności Bożej, księdza proboszcza Mariana Hyjka.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, zgromadziliśmy się tutaj na nowym placu zabawy i rozrywki dla małych dzieci naszej parafii. Ten plac będzie sprzyjał integralnemu rozwojowi młodego pokolenia. Pomagał rodzicom, którzy pragną dobra dla swoich dzieci, którzy są pierwszymi nauczycielami dla swego potomstwa. W procesie wychowania młodego człowieka dużą rolę odgrywa zabawa, rozwijanie swoich sprawności fizycznych, intelektualnych, umiejętność współpracy z innymi, dobre wykorzystanie wolnego czasu. Ten nowy plac zabaw będzie z pewnością temu służył. Chcemy w uroczysty sposób teraz poświęcić ten nowy plac dla dzieci, prosząc dobrego Ojca Niebieskiego o Jego błogosławieństwo dla wszystkich dzieci, które będą tutaj przybywały i dla ich rodziców. Niech towarzyszy im nieustanna opieka Bożej Opatrzności. Niech przebywając tu na tym placu dzieci, ich rodzice, opiekunowie, nauczyciele doznają Bożej opieki i Bożej pomocy. O to się pobożnie i pokornie módlmy wszyscy razem wspólnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata. Twój Syn stał się dla nas człowiekiem, żył jak człowiek, urodził się jako dziecko, bawił się jako dziecko w domu nazaretańskim u boku swej najlepszej matki i opiekuna, pracował i cierpiał, ucząc nas pełnić zawsze Twoją wolę.
Ty dajesz nam ten nowy plac w naszej parafii Jodłówka Wałki, tutaj na ziemi, abyśmy mogli wzrastać we wzajemnej miłości, dążyć do doskonałości w domowym kościele, którym jest rodzina. Spojrzyj, Panie, z miłością na ten nowy plac zabaw, obdarz go obfitym błogosławieństwem. Udzielaj wszystkim, którzy tutaj przybędą, rodzicom, nauczycielom i dzieciom, pokoju, radości w Duchu Świętym. Wspomagaj ich we wszystkim, co służy rozwojowi człowieka. Broń ich, Panie, przed niebezpieczeństwem. Udzielaj im tego, czego potrzebują do życia. Otwieraj ich serce na potrzeby bliźnich. Niech zawsze pamiętają, że nasze mieszkanie tutaj na ziemi jest tylko przejściowe, bo jesteśmy wszyscy powołani do wiekuistej radości i przebywania z Bogiem w niebie. Tam z aniołami będziemy się radować i chwalić Ciebie, najlepszego Ojca, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Niech ten plac i was tu zgromadzonych, i wszystkich, którzy tutaj na tym placu będą wypoczywać, regenerować swoje siły fizyczne i duchowe oraz miło spędzać czas. Wasze dzieci, którym ten plac ma służyć, błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Teraz błogosławieństwo odnowionej remizy strażackiej i wozu strażackiego. Panie nasz Boże, Ty stworzyłeś świat i wszystkiemu nadałeś wewnętrzny ład i porządek. Elementy Twego stworzenia służą człowiekowi i utrzymują go przy życiu. Ogień daje nam ciepło i światło, topi żelazo i oczyszcza złoto, ale może być też zagrożeniem dla człowieka i innych stworzeń, dla dobytku ludzkiego i wszelkiego innego dobra. Prosimy Cię, Boże, pobłogosław tę remizę strażacką i ten pojazd strażacki, które dzisiaj oddajemy do użytku. Niech w niebezpieczeństwie pomaga pokonywać niszczącą moc ognia i ustrzec od nieszczęścia. Strzeż ludzi, którzy w tym budynku przebywają i pracują, którzy tym sprzętem będą się posługiwać, jako strażacy sprawują służbę dla wspólnego dobra. Zachowaj ich, Boże, od szkód, uczyń nas wszystkich gotowymi do szczerej współpracy, braterskiej pomocy i służby bliźnim przez Chrystusa Pana naszego.
Prośmy o orędownictwo i wsparcie jeszcze świętego Floriana, patrona strażaków. Wszechmogący wieczny Boże, za wstawiennictwem świętego Floriana, męczennika, daj nam stłumić płomienie naszych namiętności, zachowaj nas od pożarów, zachowaj naszą parafię od klęsk elementarnych. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Wszechmogący Boże, Ty jesteś bogaty w miłosierdzie. Obdarz nas tu wszystkich zgromadzonych, Twoich wiernych, pełnią Twej miłości. Daj nam pewność działania przez Twoją pomoc. Umacniaj nas Twoim błogosławieństwem, aby zawsze składaliśmy Ci dzięki i wielbili Cię na wieki przez Chrystusa, Pana naszego. A błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na nas wszystkich tu obecnych i pozostanie na zawsze. Amen.
Proszę Państwa, przecinana teraz jest wstęga i oficjalnie będziemy mogli powiedzieć, że Ochotnicza Straż Pożarna w Jodłówkach Wałkach ma nową, zmodernizowaną remizę.
Zapłać. Do końca.
Gorące brawa, proszę Państwa! Brawa! Po fragmencie wstęgi proszę sobie wziąć na pamiątkę, aby to pięknie.